Chcielibyście dożyć stu lat? Znaczy ja wiem, że każdy człowiek na ziemi myśli, że to on właśnie będzie tym pierwszym człowiekiem w historii, który po prostu z jakiegoś powodu nigdy nie umrze, no nie? Ale tak ogólnie, chcielibyście tak do stówki dożyć? Okej, w Odysei jest tego rozwinięcie, no to ciekawe. Oczywiście na tą kolejne części też się nie mogę doczekać. Na Origins bardzo czekałem, bo uwielbiam starożytny Egipt. Ale starożytną Grecję też uwielbiam i Wikingów też uwielbiam w sumie, latające kamienie. Okej, coś tu jest. Droga była przez urwany most. I patrz, praktycznie odkryliśmy, no, pustelnię. Szczyt świata. Jeśli spojrzysz na ogrom tego świata, a nawet na majestat tych gór, zdajesz sobie sprawę, że jesteś jedynie ziarnkiem piasku, ale także i częścią tego wszystkiego. Czyżby to był najwyższy szczyt w grze? Czy coś? Najwyższy szczyt w grze podstawowej. Siadaj.
I nawet jeden punkt zdolności. No dobra, czyli było jeszcze ukryte coś przed nami tutaj. Lecimy teraz tutaj szybciutko. Jeden region, Great Sand Sea, czyli tak zwane Wielkie Morze Piasków. Na południe od Siły. Siła mój dom. Odmulili się wszyscy. Jeszcze niedawno wszyscy się zwijali z bólu. Czy z czegoś tam, z czegokolwiek. Z czegoś tam się zwijali na ziemi. Ciekawe co na Morzu Piasków, prawda? Oprócz piasku. Oczywiście gra, eksplor- gra z otwartym światem, nic dziwnego, że też dla tych, którzy lubią eksplorować, znajdą się jakieś ciekawe miejsca, które trzeba sobie samemu znaleźć, a nie ma ich zaznaczonych w żaden sposób. Jasne, jasne.
Wielkie Morze Piasku. Mapa. Na Wielkim Morzu Piasku tylko piasek, na to wygląda. Chociaż na przykład tutaj droga dokądś prowadzi. Chodźmy zobaczyć. Jest ewidentnie droga i ona dokądś prowadzi. Tam coś może będzie ukryte tak naprawdę. To by była idealna wskazówka do tego, żeby sprawdzić samemu. Niedaleko. Co tam na końcu tej drogi jest? Stoi chyba kuń. Bandziory.
What? Whoa.
Po prostu bandziory w sumie. Czy coś tu jest do zebrania w ogóle?
Why are you here?
Nawet nie ma chyba. Dobra, najebmy im i zobaczymy.
What? Eat this, you shit!
A oni nie są moim przywidzeniem?
Hey, hold on!
Nie, ja po prostu mam nasrane już w banie od tego gorąca.
Wait a minute. Ha! Yeah!
Tak.
Hey! You're finished!
Coś tu niby leży. Jakiś miecz. No zawsze coś. Dobra. To ogarnięte. Katara Depression w takim razie. Trochę dwa ostatnie większe takie. Tu jakieś zadanie nawet jest, łowcy czekają. Katara Depression, jak się tu dostaniemy najszybciej? Od Balagry. Nie, tu sobie wejdę. Zaznaczymy też sobie coś. Na przykład to.
Wiecie, czemu oni zrobili ten Mire, Mirage taki, taki średnio, średnio słaby? Bo oni dalej chcą te otwarte światy robić, bo zajebista zabawa dla nich to jest. I także kurde, ludzie narzekają, że asasyny ostatnio takie nieasasyńskie. To zróbmy takiego asasyńskiego, ale takiego chujowego. To powiedzą, dobra, to nie, róbcie tam. I tak zrobili. Jak pomyśleli, tak uczynili.
Whoa.
Tutaj też taka kurde dolina, nie? W piasku. Depresja. I co tu mamy? Kotara, depresja. Dwa znaki zapytania. Nie, to nie jest tak, że ja jestem zawiedziony tym faktem, że tak mało rzeczy jest. Naprawdę nie o to chodzi. Wręcz powiedziałbym, że nawet dobrze, bo w końcu jesteśmy na pieprzonej pustyni. W większości. Poza tym jakiś taki wysyp na siłę zjebanych, powtarzających się znaczników z tą samą zawartością jest bez sensu. Także to jest, myślę, że, myślę, że jest spoko, nie? Kuń, nie tam, tu. Gdzie idziesz?
Whoa.
Jednym. Pamiętamy, że mamy też zadanie z tymi kręgami. Yy, tam, wiecie, kręgami kamiennymi. No więc pewnie jest to zadanie, więc ogólnie jak odkryjemy wszystkie, to zrobimy jedno z zadań, które jest na liście. I mamy nawet właśnie taki jeden okrąg, z tego co wygląda na to mi to. Czy ostatni?
Whoa.
Ozyrys.
Oh, shit.
Osiris was cut into fourteen pieces by his jealous brother, who scattered the pieces throughout the land. Osiris' wife, Iset, searched and found all the pieces except one.
What happened to the other piece?
It was eaten by a fish. It was his... Uh, so Osiris was resurrected and became Lord of the underworld.
Nie.
Oh, so we couldn't have children anymore, huh?
You are growing up far too quickly.
Oh man.
Osiris, the father of gods, brother of Set, who murdered him. It is said that Iset's tears for her beloved husband created the Nile.
Fajne te historie, nie? Ogólnie ilość takich historii, w których jakieś na przykład rodzeństwo ze sobą się kłóci i zabija nawzajem, jest tak mnoga, że aż praktycznie, co niestety smutne, praktycznie prawie to jest normalne wręcz bym powiedział, nie? Tak kurde często się słyszy, że jednak rodzeństwo ze sobą rywalizuje gdzieś tam na tyle, żeby po prostu, że jak, i walczą ze sobą jak dwóch obcych ludzi, albo jeszcze gorzej, nie? I jeszcze jedno. No nawet na przykład polski król Bolesław Krzywousty, przewidując, że się będą zwalczać nawzajem, jego synowi po, po prostu rozdał, e, dał każdemu po jednej ziemi, żeby każdy miał swoją część, żeby ze sobą nie walczyli.
Whoa.
Oczywiście był to ogromny błąd z jego strony, bo, bo powstało wtedy rozbicie dzielnicowe, które osłabiło całe państwo bardzo. E, przez co stało się ono podatne na wpływy zewnętrzne i na ewentualne inwazje. No tego już nie przewidział, albo miał to w dupie. Kto wie. Tak czy siak, no, z myślą o tym, żeby się nie zwalczali nawzajem. Nie? A jak wyszło, tak wyszło. To co to, siedlisko ten? Oaza kliniczna. Można sobie tu dziś odpocząć.
Coś tam jest w wodzie. Tu można odpocząć? Spoko. W sumie tak. W sumie tak. Wszystkie pustelnie ogarnięte, proszę państwa. A to dzięki temu, że Takeshi sobie zrobił zdjęcie, bo tam też była pustelnia na tym szczycie. Normalnie byśmy pewnie nie znaleźli. Przydało się to, przydało. Czysta woda, czysta siła, coś łączy te dwa zjawiska. Dobrze. A więc ostatni nieodkryty region, proszę państwa. Isolated Desert. Isolated Desert. Skąd by tutaj dobiec? Może być tu. Momencik.
Whoa.
La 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 la.
Whoa.
Whoa.
Odkryj całą mapę. Odosobniona pustynia. No tak, Isolated Desert, ma sens. Chyba hieny łażą.
Wait a minute.
A to ludzie.
Don't know about you, but I'm not feeling it.
No będą szli, dobra, no.
Hey, wait! One, thank you! You are dead! Huh. Hey, I'll kill you!
I'ma kill you. You don't wanna fuck with me. A co na tej? Oto. Kilka znaków zapytania. Zadanie. Łowcy jeżdżą, ale to się tam ogarnie. Z zadaniem właśnie jest zadanie. Ale nie wszystkie kręgi jeszcze, prawda? Jeszcze gdzieś, kurde, krąg musi być. Okej, chyba wpadł pod ziemię jakiś lew czy coś. Shit. Pewnie był w jaskini.
Że też akurat taki punkt tutaj, nie? Podoba mi się też fakt w tej grze, że on się może wspinać praktycznie zawsze do góry po czymś, nie? No nie musi szukać jakichś takich dokładnie tam e, idealnych miejsc do tego, żeby się czegoś złapać. Jeżeli to są skały na przykład, to właśnie może się wspinać cały czas. To jest zajebiste. Wiadomo, że jest jakiś, jak jest jakiś budynek, no to już tam jak jest ewidentnie płaska ściana, no to się nie wespnie, no to też ma sens. No, odkryjemy sobie te znaki zapytania oczywiście. Potem pójdziemy to zadanie robić. Tutaj chyba będzie kole-, ostatni kamienny krąg na dole. Świątynia Aleksandra. Hmm. To jest... Czy ja dobrze widzę? To jest wąż trzydzieści trzy, to jest szef wąż trzydziestego dziewiątego poziomu. Centralny wąż, przywódca, trzydziesty dziewiąty poziom. Powinienem móc go zabić z wyskoku, a nie mogę. Ile węży, ja pierdolę. Jeszcze tam bandziory.
Typo mnie zauważył.
Hey now!
Gdzieś włazi na dół, na dół. Przejebana robota być takim wartownikiem, nie? Stoisz jak taka pała na widoku takim centralnym. Jeszcze rozumiem, że gdzieś tam taki schowany jesteś coś, no to dobra, ale kurwa stoisz na takim centralnym widoku, że jak coś, to pierwszy jesteś do odjebania. No i co? Gapisz się w jedną mańkę, nie? Kurwa, nie mogę tego przesunąć. Jak się tam wchodzi do chuja?
To pay for this.
Gdzieś tu musi być jakieś tajne wejście albo coś. Może senu znajdziesz. O, są schody. Ja ci dam. Boy.
Kurwa, jeszcze tu są. Nie ma.
Something of importance was here.
Było tu coś ważnego i tyle.
Something of importance was here.
Ale już nie ma, zajebali.
Something of importance was here. Sandstorm coming.
Go, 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 go. Zwiedzanie, go, go, go. Ale spoko, spoko, jeszcze dwa dodatki. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.